Dlaczego po niemal piętnastu latach wciąż nie znamy prawdy o Iwonie Wieczorek? Sopot, lipiec dwa tysiące dziesiąty. Iwona Wieczorek, dziewiętnastolatka pełna życia, bawi się w klubie Dream Club. Jest ciepła letnia noc, tłumy na ulicach. Po kłótni z przyjaciółmi o trzeciej nad ranem wychodzi sama. Kamery przy plaży w Jelitkowie łapią ją o czwartej dwanaście idącą w stronę domu w Gdańsku. dwadzieścia minut drogi, potem znika, bez śladu. Co się stało tamtej nocy? Policja przeszukuje plaże, lasy, morze. Nic. Telefon Iwony loguje się do nadajników przez kilka dni, ale nikt nie odbiera. Czy ktoś go miał? Śledztwo rusza powoli, niektóre nagrania nie zostały zabezpieczone. Przesłuchano trzysta osób, ale prawda wciąż umyka. W dwa tysiące dziewiętnastym roku sprawę przejmuje Archiwum X w Krakowie. Dlaczego? Plotki o lokalnych układach krążą do dziś. Iwona była z czwórką znajomych: Adrią, Markiem, Adrianem i Pawłem P. Wieczór zaczęli na działce babci Pawła. Kłótnia w klubie wydaje się błaha, ale Iwona wychodzi bardzo zła. S M S do Adrii: mogłaś pójść ze mną. Czy ktoś ją śledził? Monitoring pokazuje mężczyznę z ręcznikiem, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku okazuje się niewinny. Większe podejrzenia budzi Paweł P. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ląduje w areszcie. Zarzuty to narkotyki i zacieranie śladów. Usuwa dane z komputera Iwony, wprowadza w błąd śledczych. Jego prawnicy twierdzą, to nie o zaginięcie chodziło, ale wątpliwości rosną. Inny trop to Patryk, były chłopak. Tydzień wcześniej pobił Iwonę w parku. Emocje? Zazdrość? Zmarł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nie postawiono mu zarzutów. Jest też Krystian Krystek, związany z Zatoką Sztuki, klubem pełnym mrocznych tajemnic. Oskarżony o przestępstwa wobec nieletnich, ale związki z Iwoną? Brak dowodów. A może biały Fiat Cinquecento z nagrań z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? Policja prosi o pomoc. Trop wciąż jest żywy. Matka Iwony, Iwona Główczyńska, błaga o prawdę. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mówi: wybaczyłam sprawcę. Dla siebie. Nowy prokurator, Tomasz Boduch, przejmuje sprawę. Daje nadzieję na przełom w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ale czas zaciera ślady, morze milczy, plaża nie zdradza sekretów. Czy kiedykolwiek dowiemy się, co się stało z Iwoną? A co ty sądzisz o tej sprawie? Daj znać w komentarzu.